Witam. Tym razem przetestujemy sobie węgiel. Dostawa już była jego, widzieliście, jak wyglądała paleta, gdzieś Wam tutaj wstawię zdjęcia. Jest to dobry węgiel, jest to węgiel rosyjski, zaznaczę. Ale na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału, warto subskrybować kolejne poradniki. Będzie się działo, myślę, że już niedługo nowy kocioł, tak więc to taka informacja dla Was. Zajrzyjcie na stronę cokamar.pl, gdzie kupicie też ten węgiel i wiele, wiele innych, palniki peletowe. Sezon już się kończy powoli palenia, myślę, że można się też rozejrzeć za nowym kotłem. Jeśli ktoś ma ochotę, też mam w sprzedaży. Ale słuchajcie, dziś skupmy się na tym właśnie opale Dobry Węgiel. Co to jest? Tutaj producent przyznaje się, jest to węgiel rosyjski, jest to węgiel, który jest pakowany też w Rosji. Nie jest pakowany u nas w Polsce, tylko do nas już dociera właśnie zafoliowany, zapakowany i to warto też mieć na uwadze. Ale omówmy sobie krótko jego parametry. Ja Wam tutaj pokażę. Wartość opałowa 24-26 MJ. To sobie oczywiście sprawdzimy, zobaczymy. Zawartość siarki 0,7. Dość wysoko producent deklaruje, z tego co wiem, węgle rosyjskie mają tą siarkę dużo, dużo niższą. Tego nie jestem w stanie sprawdzić, no ale dużo producent deklaruje. Zawartość popiołu max 9%, też bardzo wysoki wynik. Zobaczymy, ile będzie, bo jakby było 9, no to zdecydowanie za dużo. Granulacja 5,25. Zaraz sobie otworzymy worek, zobaczymy, jaka ta frakcja jest. No i tego też Wam pokażę. Worki 25-kilogramowe. Zaraz otworzymy, zaraz zważymy też, ile ważą i będziemy coś więcej wiedzieć. Dobra, otwórzmy sobie worek, zobaczmy, jak to wygląda. Na co warto zwrócić uwagę, przenosiłem dokładnie 40 worków, nawet jeden nigdzie nie puścił na zgrzewie, mimo że też temperatury na zewnątrz były minusowe, jak go przenosiłem. Ta folia była dość krucha, bym powiedział, ale sobie otwórzmy, zobaczmy. Ja niestety Wam nie pokażę jednej rzeczy, ale folia, tak grubej folii jeszcze nie widziałem na workach. Na pewno to zwracam uwagę, jest bardzo, bardzo gruba. Zresztą to, tak jak się marszczy, tu widać, że jest dość grubo. No ale niestety z wilgocią u niego jest kiepsko. Zresztą widzieliście, niestety był mokry. Zresztą otwórzmy sobie dalej, żebyście mogli zobaczyć. Zresztą widać po worku, że dość mocno, nawet bardzo brudny.
Dobra, mamy, widzicie sami, węgiel, no bardzo mokry i to widać. Granulacja, nie ma miału, to też mnie bardzo cieszy, jednak, że jednak miału nie ma, no. Ale cóż, wsypmy sobie go do kotła, czy najpierw jeszcze sprawdźmy, jak to wygląda z wagą, bo to też ciekawe. A myślę, że widać wagę, zobaczmy, jak tam starą. Działa, działa. Dobra, wrzucamy nasz pierwszy, lepszy, ten mokry. Tak jak wspomniałem, na pewno na plus worki grube, ale jak z wagą? No, przeważony, 25,85 to już na pewno na plus jakiś wpływa. 25,15, myślę, że widać. Kolejny. Opa! Postawmy. 25,5. No jak najbardziej w porządku. No i jeszcze jeden. 25, 25. Wszystkie przeważone i to dość mocno przeważone. Na pewno na plus, skoro mamy mokry, no to z jednej strony to wpłynie na plus, ale odparujemy naszą wilgoć, zobaczymy, ile tej wilgoci jest, czy nam się to pokryje. Wsypujemy do kotła. Jeszcze chciałem przed wsypaniem zwrócić uwagę na jedno. Jak widzicie, ten worek, który otwierałem, bardzo mokry, ale zobaczcie inne. O dziwo, jest suchy. Nie wiem, przepalę trochę więcej, zobaczcie sami. Ten jest suchy, ten jest suchy i ten też czwarty worek jest suchy, bo cztery mam zamiar właśnie wsypać. Zobaczcie sami. Nie brudzi, tylko kurzy. Ciekawe dlaczego tak, no ale w każdym razie widzieliście, jeden worek otwarty był dość mokry, bardzo mokry, a trzy pozostałe dość suche. No ale wsypmy do kotła, zresztą pokażę Wam, jak to wygląda w zasobniku. Zobaczmy sobie w zasobniku, jak to wygląda. Zobaczcie, stosunkowo suche. Jeden był bardzo mokry, ale reszta suche. Miału nie ma, to widać. Frakcja taka raczej troszkę drobniejsza, ale jako taka typowy standard ekogroszku, fajna. W miarę równa. To na pewno na plus, ale suchy. Nie wiem, od czego to zależne, że jeden worek był suchy, czy przepraszam, trzy worki widać suche, jeden mokry. Nie wiem, no ale jak widzicie sami, mamy stosunkowo nie najgorzej.
Sprawdźmy sobie na sterowniku, tym razem troszkę innym, nasz dobry węgiel, jak to wygląda, jakie ja mam nastawy. Temperatura zadana standardowo 60 stopni, nic nie zmieniam. O, oczywiście o tym sterowniku troszkę będzie, ale w późniejszym czasie. Ja go obecnie testuję, sprawdzam, porównuję, ale co możemy zobaczyć? Temperatury zewnętrzne tutaj nie widzimy, ale na drugim sterowniku mamy w granicach 1 stopień, w nocy mamy minus. Takie delikatne przymrozki i spalanie dobowe się kształtuje na poziomie 21 kg. Wydaje się wynikiem akceptowalnym, aczkolwiek na pewno troszkę wyższym niż przy innych węglach, dużo mocniejszych. Tutaj jego kaloryczność myślę, że wygląda, ja Wam zaraz mniej więcej pokażę. Jego kaloryczność waha się na poziomie około 24 MJ, 25 mam wprowadzone i takie 25 widać, że powinien mieć przy tym spalaniu. Tak więc wydaje mi się całkiem, całkiem nieźle. Dobra, ale wejdźmy sobie właśnie w parametry, w palnik. Tak, ja mam tutaj ustawiony czas oczywiście na pełnej mocy, tak, czyli tutaj generuje 16 kW przy tych nastawach, 7 sekund podawanie, czas przerwy 20, minimalny nadmuch, przepraszam, 14 i maksymalny nadmuch 31. Tu jest troszeczkę inaczej niż przy Timelu. No i moc minimalna 10% i nie schodzę z tą mocą niżej, ten palnik nie pracuje wtedy prawidłowo. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Przejdźmy do kotła, zobaczmy, jak jest w kotle. Mówię, na sterowniku w miarę to wszystko fajnie, ale myślę, że w kotle coś więcej będziemy mogli powiedzieć. Otwieramy kocioł, zobaczmy, jak to wygląda. Co możecie zobaczyć, w kotle bardzo, bardzo czysto i to widać. Nic się kompletnie nie osadza, żaden syf, żadna sadza i tutaj jestem naprawdę pod bardzo dużym wrażeniem, bo naprawdę jest bardzo, bardzo czysto, zresztą to widać. Przepalone jest około 90 kg w tym momencie już węgla i jak widzicie nic kompletnie. Spaliłbym, myślę, jeszcze ze 200 kg i bym nie musiał czyścić wymiennika, tak więc tu jest jak najbardziej w porządku. Widzicie sami zresztą po wyczyszczeniu ostatnio z naszego peletu z łuski słonecznika widać wszystko, mówię, nic się nie osadza i to jak najbardziej na bardzo duży plus. Otwórzmy sobie tutaj drzwiczki. Zobaczcie, nawet tutaj przy spalonych, tak jak mówię, 90 kg nie ma za wiele popiołu, nie ma za wiele syfu i to jak najbardziej na bardzo, bardzo duży plus, tak się to prezentuje. Zerknijmy sobie na palnik. No i dobra, mamy. Popiołu troszkę z niego jest, to widać ewidentnie, no popiołu troszkę jest i tego nie unikniemy.
Ale zobaczcie, jaki on mniej więcej. Taki trochę chrustowaty. I to Wam powiem, spieków jako takich tutaj większych nie uświadczyłem, ale na pewno warto zobaczcie. Taki no, drobne spieki, coś się powstaje, ale wszystko w miarę dopalone i to na pewno na fajny plus. Ale jak widać, to nie jest taki pyłek, jest jednak taki dość, dość mocno chrustowaty, bym tak to nazwał. Dość dużo takich popcornów. Oczywiście to wszystko jest wypalone, ale mniej więcej tak się prezentuje. Przy popiele dokładnie go zobaczycie, jak on wygląda, ale powiem szczerze, węgiel nadaje się właśnie szczególnie do palników właśnie żeliwnych, palników rynnowych. Na tych właśnie palnikach się będzie idealnie sprawował z racji tego, że on nie ma wysokiej wartości opałowej, nie ma żadnej spiekalności RI, bo tutaj o spiekalności koksowej nie ma w ogóle mowy, tak więc na te palniki żeliwne będzie idealnym rozwiązaniem i na pewno nie trzeba mieć umiejętności w ustawieniach wiedzy, żeby go ustawić, bo naprawdę spala się, powiedziałbym, nawet jak gdzieś tam skopiemy nastawy, no to spala się całkiem fajnie. No i mniej więcej tak to wygląda. Tutaj wiadomo, sterownik sobie teraz moduluje z mocą, bo nie potrzeba większej, tak więc tak to się prezentuje w danej chwili. Słuchajcie, przejdźmy do popiołu, no i do podsumowania. Zobaczmy sobie popiół z naszego ekogroszku Dobry Węgiel. Co my tutaj mamy? Zaznaczę, tu mamy dokładnie ze 100 kg, tacka pełna, czyli troszkę tego popiołu jest, czyli to ewidentnie widać, że tego popiołu jest. Co mamy? Taki chrust, to widać, jakieś tam spieki też się trafiają, to jest zauważalne, o, tak to mniej więcej się prezentuje. Z reguły nie ma jakichś tam większych problemów, taki mówię chruścik, na pewno nie jest to taka mąka jak przy niektórych i to o, widać ewidentnie, że jest, tak to wygląda. Na pewno dopalone wszystko, bez żadnych zastrzeżeń, spalał się naprawdę nie najgorzej, lecz tego popiołu trochę jest i tutaj no widzicie sami, nie ma co ukrywać, taki chruścik, ale czy to przeszkadza? Myślę, że nie. Ważne, żeby nam gdzieś tam nie blokował tej retorty, tego palnika, tak jak w moim przypadku jest jak najbardziej ok. Jak widzicie, o, tak to w miarę wszystko o fajnie wypalone, żadnych zastrzeżeń nie mam. Zaznaczam ze 100 kg, tacka pełna, czyli trochę tego popiołu jest, ale wydaje mi się i tak nie najgorszym wynikiem, były gorsze na pewno węgle. Wrzućmy sobie na wagę, zobaczmy, widzicie, waga oczywiście starowana już pod naszą szufladę. No i co my tu mamy? 6355 gramów, daje nam to wynik na poziomie 6,3% popiołu. Jak najbardziej mieścimy się w tym, co producent deklaruje. Żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o to, nie mam. Na pewno jest go trochę, ale wydaje mi się i tak no, w tym przedziale, co producent deklaruje, to jest najważniejsze.
Przejdźmy do podsumowania. Powiedzmy, do jakich palników się nadaje ten węgiel, bo jego wartość opałowa jest między 24 a 25 MJ i na pewno będzie się spalał naprawdę fajnie na niektórych palnikach i to powiemy przy podsumowaniu. Przechodzimy do naszego podsumowania. Podsumujmy sobie nasz ekogroszek, właśnie dobry węgiel. Rzuca nam się od razu waga. Waga jak najbardziej w porządku, dość mocno przeważone worki. To się na pewno chwali z racji tego, że no tak, nie wiem z czym to było spowodowane. Kilka było worków mokrych, nawet bardzo mokrych, ale większość na palecie, bo ja sobie specjalnie jeszcze przepatrzyłem, jest sucha i tu mi się to delikatnie nie podoba. Nie wiem dlaczego taka sytuacja miała miejsce, właśnie część mokra, część sucha. Podejrzewam, że po prostu gdzieś tam, tak jak wspomniałem już, paleta niezabezpieczona od góry, gdzieś nam złapał wilgoci, zawilg i to było spowodowane właśnie głównie tym, że był mokry, ale nie przedłużając dalej. Warto wspomnieć wartość opałowa 24, 26, takie 25 MJ ma i myślę, że to jest jak najbardziej w porządku. Dalej, zawartość siarki max 0,7 nie jestem w stanie sprawdzić. Zawartość popiołu pisze maksymalnie 9%. Nam wyszło troszkę ponad 6%. Wydaje mi się wynikiem nie najgorszym, ale no wiadomo, są lepsze węgle. Granulacja 5,25. Ja jestem skłonny właśnie, że ta granulacja wyjątkowo tutaj jest taki drobniejszy. Zresztą widzieliście sami. Wydaje mi się, że taki właśnie drobniejszy, ale w żaden sposób to nie przeszkadza. Nie ma miału. To też bardzo właśnie ważne, nie ma nic miału w workach i na to też zwracam uwagę. Co jeszcze dodatkowo właśnie zwrócę uwagę na worki. Tak grubych worków niestety, czy niestety, nie miałem jeszcze okazji właśnie widzieć, testować i na to zwracam uwagę, to gdzieś tam rzuca się w oczy, bo nawet jeśli gdzieś tam mocno zahaczymy, szczerze nie rozerwiemy tego worka, nie rozerwiemy, jest tak gruby, niestety tego się nie da Wam tutaj pokazać na wizji, ale musicie, taka naprawdę folia bardzo, bardzo gruba. Przenosząc dokładnie całą paletę 40 worków, nigdzie nam się tutaj nie rozerwał, na zgrzewie nie puścił, to też warto wspomnieć. Ale nie wspomniałem, dla kogo jest dedykowany ten węgiel. Cena 859 na pewno nie jest to najniższą ceną na rynku za tej klasy, za tej wartości opałowej węgiel, ale na pewno nie jest też złą. Jak dla mnie, zaznaczę, jest to węgiel dedykowany do kotłów typowo żeliwnych, właśnie do palników typowo żeliwnych, do palników rynnowych, w których rzeczywiście mocne węgle nie chcą iść. Tutaj producent nam nigdzie nie napisał spiekalności w indeksie rogi. Ja ją określam na takie 0 i tyle ma. Ma naprawdę nie ma spiekalności.
To, że nam lekko przyżużlował, ok, na moim palniku mogło się to zdarzyć, bardzo wysoka temperatura na maksymalnych obrotach był puszczany, ale warto wspomnieć, że jak dla mnie jest to też taki węgiel, który wsypiemy i nam się spali. I nam się spali i nie musimy grzebiać w ustawieniach, nie musimy korygować, nie musimy latać. Na to zwracam też uwagę, że jest dość bezproblemowym węglem i to też gdzieś tam miejcie świadomość, że wsypujecie, kupujecie, nawet ostatnio gdzieś tam klient kupił, z mojego polecenia właśnie kupił ten węgiel bezpośrednio od producenta i naprawdę mówi, że jest ok, nie ma zastrzeżeń, dopala się, bo miał problemy z niedopalaniem węgla właśnie na palniku rynnowym, teraz zaczął mu dopalać i dlatego właśnie też, bo gdzieś już tam sprawdzałem, dedykowany jest jak dla mnie do takich palników właśnie rynnowych, typowych żeliwnych, gdzie te węgle wysokokaloryczne mają problem, żeby się spalić. Słuchajcie, myślę, że na dziś tyle. Jak ktoś ma ochotę sobie kupić, przetestować, czy też zaznaczę, do zmieszania z węglem wysokokalorycznym typu wesoła czy coś, bo macie problem z niedopałkami, to będzie bardzo, bardzo dobry wybór. I to miejcie na uwadze, że jeśli macie problem, zachęcam właśnie do kupna takiego węgla. Jeśli macie, mówię, problem z innymi węglami, do zmieszania wyjdzie Wam naprawdę bardzo fajna mieszanka. Poradzicie sobie właśnie z węglem wysokokalorycznym typu wesoła, staszic, wujek, wszystko co na Waszych palnikach się nie dopala, koksuje, to po wymieszaniu z tym zażegnacie ten problem i to też właśnie dla takich osób też dedykuję ten węgiel, którzy mają problem. Słuchajcie, na dziś tyle. Zasubskrybujcie kanał, dajcie kciuka oczywiście w górę, zajrzyjcie na stronę cokamar.pl, gdzie kupicie też ten węgiel i wiele, wiele innych. A na dziś tyle. Trzymajcie się. Cześć!